Grudzień 1922 roku. Po tragicznej śmierci prezydenta Narutowicza Polska pogrąża się w głębokim kryzysie. Władysław Sikorski zostaje mianowany premierem i ministrem spraw wewnętrznych. Jego rząd trwa blisko 5,5 miesiąca, od połowy grudnia 1922 roku do końca maja 1923 roku. Był to jeden z najkrótszych gabinetów w historii II Rzeczypospolitej. Ale cień tego rządu sięgał dalej niż niejeden wieloletni gabinet. Sikorski dążył do uporządkowania administracji, uspokojenia nastrojów społecznych i odcięcia wojska od polityki. Jego próby powstrzymania rozlewu nienawiści po zabójstwie prezydenta były jednym z pierwszych i najważniejszych testów demokracji w odrodzonej Polsce. Ciekawostka? W celu opanowania sytuacji po zabójstwie prezydenta rząd Sikorskiego wprowadził stan wyjątkowy. Choć jego gabinet szybko upadł, idee porządku, silnej państwowości i kontroli cywilnej nad wojskiem wracały wielokrotnie w jego późniejszej karierze politycznej i wojskowej. Oglądaj całą serię Wojna Szyfrów – Sekrety Historii Opowieści. Zapraszamy na YouTube.